Wyobraź sobie, że jedno kliknięcie na portalu My Dwoje zmienia całe twoje życie. Tak właśnie zaczęła się historia Justyny i Piotra, dwojga ludzi po czterdziestce, których połączyła pasja do winylowych płyt. Ich pierwsza rozmowa rozpoczęła się od pytania o ulubiony album z młodości. Okazało się, że oboje kochają muzykę lat osiemdziesiątych, a w ich kolekcjach króluje ten sam zespół. To był początek długich wieczorów spędzanych na słuchaniu winyli i dzieleniu się wspomnieniami z dawnych lat. Piotr zaprosił Justynę na targ płytowy, gdzie wspólnie szukali rzadkich wydań i wymieniali się muzycznymi odkryciami. Tam pojawiła się iskra, a każde kolejne spotkanie tylko ją wzmacniało. Z czasem ich relacja stała się czymś więcej. Zbudowali zaufanie, dzielili się codziennością i odkryli, że nawet po czterdziestce można znaleźć prawdziwą miłość. Jeśli wierzysz, że miłość nie zna wieku, zostaw komentarz o swoich doświadczeniach z randkami online i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych inspirujących historii. Dla naszych widzów mamy też próbny dostęp do portalu My Dwoje. Kliknij w link.